Sweet little bumblebee.
I know what you want from me, dubi dubi du ba ba, dubi dubi du ba. O Jezus, jesteś taki, znaczy tyle, znaczy tak, tyle mega waży twoja postać, że aż mi zlagowało, jak wchodziłeś.
Sweet little bumblebee.
<laughs>
Ej, lagi są, czemu ty... A, bo się wczytuje gra.
Tak, bo się wczytujesz. Słuchaj, bo tu jest coś dla ciebie.
A czemu się wczytujesz? Czemu się jeszcze wczytuje? Co to jest? Juvenil tenes! Tenus! A wczytało już?
No.
O, wczytało, jestem w grze, cześć!
Tak, siema, witam. <laughs>
Cześć! Taki żarcik, kosmonaucik, oddaj to, oddaj to. Nie! No nie! No debilu!
Taki żarcik, kosmonaucik, mordeczko, no.
No, wisisz mi tyle mięsa, stary, gdzie jest lodówka?
<laughs> To mu się nie spodobało, ciekawe czemu.
No dawaj, 7. Dawaj. Jeszcze sobie wezmę jaś.
<laughs> Dobra, byku, słuchaj, musimy zrobić kolejny...
Czekaj, bo biorę mięsko, biorę mięsko.
O, czekaj, otwórz jeszcze raz lodówkę, muszę zobaczyć coś w środku.
Dobra, już.
Gówno jest w środku. Słuchaj, małe zmiany, ja musiałem przygotować kilka rzeczy.
A.
Jak widzisz, popracowałem nad oświetleniem, mamy więcej oświetlenia.
No.
Jeszcze nie widzisz aż tak bezdziennie. Zacząłem ci oswajać nowego konika.
A, zacząłeś? Ja myślę, że on jest cały, to nim!
Nie, on się zaczyna, ale chodź.
To jest.
Ale chodź, ale...
Ale?
Tutaj poustawiałem zwierzęta. To jest mój drugi koń, nazywa się Sir Percival.
Znaczy...
Jakby co?
Tutaj nic nie ma!
Zapasowy. Co?
Tutaj nic nie ma!
Aha.
Wow! Sir Percival? Tutaj jest co?
Tak.
To jest Boży daj śmieć.
Tak.
Co jeszcze masz?
Nie wiem, co widzisz.
No jeszcze tu coś. To jest ketchup.
Wszystko siadam, tak. I teraz chodź, idziemy na pięterko. Tu jest coś dla ciebie.
Octavius!
Tak, on nie jest sklejmowany i ten też nie jest sklejmowany.
Uuuu!
Oba są dla ciebie. I jeszcze ten na dole koń jest drugim zapasowym.
Ja w komentarzu? W komentarzu napisz Jerzy za to, co Krystian zrobił.
Ten jest w ciapki.
Naprawdę.
Mówię, będziesz chciał w ciapki.
Czekaj, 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 czekaj. Ciapaty! Ciapaty!
A zęby ma to jak puzonik, kiedy widzi jedzenie.
<laughs> Musi być. Cześć. Press to claim ownership.
Tak, już jest twój. Ptok jest też twój. A, tylko siodło miałem ci przynieść. Co się dzieje? Co? Co?
Nie, nic.
Ciemnuch? No, co wymyślisz?
Oj, nie, nie, bo ty nie patrz, nie patrz! Coś family friendly, ale takiego z tym.
No ale dawaj, mam robotę do zrobienia, no!
No dobra, dobra, dobra.
No. No. No!
Dobra, dobra.
Nie, no nic nie zrobimy, widzowie. Nic dzisiaj nie zrobimy.
Nie wiem, wpisałem na szybko przez ciebie, jest Jimmy Kulfon.
Jimmy Kulfon. Fantastycznie.
<laughs> Jimmy Kulfon, co się stało?
Dobra. Chodź. Chodź, Kulfon, słuchaj. Będziesz miał drugiego jeszcze Kulfona do nazwania. Pozbierałem dużo surowców, bo potrzebujemy dużo surowców ogólnie.
Dobra.
I kwestia jest taka.
Jaka? Co dzisiaj?
Zebrałem trochę tytanu, tytanu? Tytanu chyba. O, muszę jeszcze tlenu sobie trochę ogarnąć. Ale ogarnąłem tytanu trochę, słuchaj, żebyśmy mogli sobie podziałać. Ja nie...
Ale co z tej, z tej, z tej, z tej, twojej, z tej, z tej, z tej, twojej, z tej?
Z tej twojej, z tej, z tej, z tej, no.
Z tej, z tej, z tej, z tej, no.
Powiedz mi, czy ty tu sobie tlen ogarnąłeś?
A, no to gdzie jest ten?
Ostatnio tą butlę sobie ogarnąłeś, tak?
Tak, ja mam tą butlę na plecach, wszystko jest git.
A, dobra, no to okej.
Ty, zapomniałem tym odznaczyć tego, żeby, no nie, po kolei!
No spoko, to zaprowadź je do tego, do zagrody, no.
Do stodoły, szybko.
Tylko pamiętaj, żeby im przestawić nie na wandering, tylko na, żeby stały w miejscu.
Do stodoły.
No.
Cicho tam, miłe.
Widzowie, w końcu możemy coś zacząć robić. No, kwestia jest taka, słuchaj, ja mam zapisane, co będziemy robić, bo musimy zrobić kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, musimy odblokować sobie coś takiego jak na czwartym tierze, jak Portable Biofuel Generator, ponieważ to będzie jakby tematem, jednym z tematów. To się w fabrykatorze robi. Fabrykator to było to.
Ale co ty do mnie czyje? Możesz do mnie po ludzku gadać?
Tak, mogę.
To poproszę teraz na polskie tłumaczenie.
No robimy Portable Biofuel Generator, czyli generator.
Ty, ale przenośny generator.
6. Tak, potrzebuję stali, potrzebuję miedzi trochę. Gdzie jest stal?
Ja wiem, co ty chcesz zrobić. Mogę zaoferować zgadnięcie?
Zgaduj.
Chcę zrobić te kopalnie odnawiające się.
Tak.
Wiedziałem.
Portable.
Mogę ci strzelić shotguna w ryj, czy to cię zabije?
Potrzebujemy jeden miedzi, 6 elektroniki.
Jeden miedzi. Ja dostałem bakterię!
Elektronika akurat.
To co się w tym domu dzieje, że ja dostałem bakterię?
Jaką bakterię, stary? O czym ty bredzisz?
Bakterię. Homunculusa mam w sobie.
Potrzebujemy jeden miedzi. Czy mamy w ogóle jeden miedzi?
No, podobno zebrałeś materiały, panie pracowity. A ja tutaj widzę w tym domu.
Potrzebuję jeden.
No nie ma miedzi, są miedziane gwoździe.
Nie. Nie ma miedzi. Dobra, to przy okazji zrobię ci pociski, bo znalazłem gwoździe na twoje. Proch to mamy.
Dzięki.
Max Craft.
Ale to musimy iść po miedź, tak?
Tak, ogólnie jest kilka rzeczy, które się troszkę zmieniły. Co ty robisz?
Nic, patrzę po prostu.
A, okej, dobra. Biorę butlę z tlenem i chodź za mną, bo mamy kilka rzeczy do zrobienia.
Nic ciekawe.
Chociaż czy to będzie dobre?
Butle z gazem?
Nie, to i tak musimy mieć tą miedź jeden, kurde.
To jest pożytek. Jedziemy szybkim, jedziemy szybkim.
Dobra, nie będę się bawił, po prostu zamówię. Bo odblokowałem sobie, słuchaj, odblokowałem sobie, stwierdziłem, że i tak nie mam na co surowców na razie wydawać, odblokowałem sobie, żebym mógł zamawiać miedź i żebym mógł zamawiać sobie złoto, bo nigdzie w okolicy nie mamy, więc no.
Czemu on umiera? What?
Możesz po prostu zrobić zrzut surowców.
To ja peta wziąłem do jechania!
No jedziemy, jedziemy, tylko muszę to zebrać i skraftować jedną rzecz i spoko, i lecimy. Dobra, gites, paczucha odebrana, ciach, consume, deliver to station, dobra, mamy wszystko. Jest idealnie. I tak miedzi teraz potrzebujemy maksymalnie do wszystkiego, czego się da.
A ile przywiozłeś? Ile tej miedzi ci przywiozło?
Stówę.
Stówę miedzi.
Stówę miedzi, więc jak przepalisz, to masz 50 sztabek.
50.
50 sztabeczek, no. I teraz patrz, robimy coś takiego, nie tu, tu. Wrzucamy to, robimy jeden kabelek. Teraz możemy zrobić Portable Biofuel Generator. I teraz dzięki temu możemy wziąć sobie biopaliwo jedno pełne.
To ja mam... Nie mam.
I potrzebujemy zrobić coś takiego jak Thumper. Prototype Thumper.
I do niego potrzebujemy kompozytów, a żeby zrobić kompozyty, potrzebujemy Material Processor, który robimy w fabrykatorze. Aluminium, ja tu ogólnie wcześniej przygotowałem sobie trochę tych rzeczy, nie?
A po co nam jest ten
Procesor? Czy które?
Prototype Thumper.
Thumper to jest właśnie to, co ci generuje tego.
Kopalnie.
Tak, dobra. I teraz tak, mamy ten procesor. Procesor jest dosyć mały, więc go nie wiem, machnę go gdzieś tu na razie. To jest ogólnie podobno tak jak...
A, dobra, ja jestem idiotą.
Co?
Myślałem, że procesor, że jakąś dziewiątkę wyciągniesz. Procesor, no, procesor powiedziałeś, a nie procesor.
Tak.
Procesor.
Dobra, jest już podłączony do prądu i teraz tak, on w nim może robić wszystkie te receptury, co w... Jak to się nazywa? W Mortar and Pestle, czyli wiesz którym.
Tym do zgniatania, no tej misce.
Tak, tylko że o wiele szybciej.
O wiele szybciej.
I teraz potrzebujemy zrobić coś takiego, co nazywa się B, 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 czwarty tier, czwarty tier.
Jak zaczniesz robić trace-upy.
Composite Paste.
Kompozyt pastę?
A są dwie receptury. Platinum ore i gold ore. Dobra, już biorę i wszystko robię.
Ale jaja, co tu się dzieje w ogóle?
Skraftujemy to. A!
Widzę, ja to jestem zagubiony.
<laughs> Zagubiony w życiu.
Zagubiony journey.
To i żółte, dobra, i mamy. I teraz wrzucamy sobie to, patrz, pyk, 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 pyk.
No patrzę właśnie do środka, no. I rób.
I to możemy zrobić 50, więc zrobimy sobie 50. I jak to się skraftuje, to z tego co wiem,
Czy to jest pasta termoprzewodząca?
czemu tam jest 1300? 1333 na 1500. Aha, po prostu bo jest tego, bo jest już maksymalna zużywalność prądu, nieważne.
No. To wyłącz lodówkę.
Jak wrzucasz do pieca to z tego co się orientuję, niech to skończy. Tak, to widzisz, patrz, robi kompozyty, widzisz?
Już patrzę, no. Robi kompozyt.
Pyk. I on z tej pasty robi kompozyty.
Ale jaja.
No.
Ty popierdolone to jest.
I potrzebujemy teraz, no. Ja tu musiałem, stary, siedzenie i ogarnianie tego za pierwszym razem to jest takie coś, po prostu, że coś.
Kompozytę pastę.
Potrzebujemy 12 tych kompozytów, więc potrzebuję jeszcze 11, jeszcze jedną sztukę.
Dużo pasty.
O, dobra, mam.
To po co robisz więcej?
Robię więcej, bo będziemy i tak potrzebowali do innych rzeczy.
Co ty gadasz?
No, poważnie. Bo teraz tak, jak mamy tego Thumpera całego, to on potrzebuje prądu, nie? I musimy...
No ale masz ten przenośny przecież generator.
No tak, no mamy przenośny generator, no.
No to jazda do kopalni. Ale tier trzeci, proszę, tier trzeci.
No chwila, no ale Thumpera muszę skraftować jeszcze. Dobra, idź zrób stalowe te. Mamy stalowe? Mamy stal tu jeszcze? Gdzie ja kładłem stal? Kuźwa!
Stal powinna być gdzieś tu. Jest. Nie, to jest titanium.
Mam stal.
To nie mam. Ja nie mam.
Dobra, mam jedną stal i z niej mogę, chociaż nie, ja mogę, dobra, mogę, zrób śrubki.
Ja nie znalazłem.
Dobra, mam śrubki, teraz tylko to się musi przepalić, realnie. Mamy jeszcze tylko dwie sztuki, stary, i robimy tego Thumpera i pierwszy raz to testujemy. Tak samo dzisiaj możemy jeszcze zrobić baterię, ale to jak sobie już wrócimy na spokojnie. Bo mówię, żeby nie marnować energii, nie?
No?
Żeby tego, no to będziemy to samo ogarniać. Dobra, to...
To czy ja muszę ciemnucha w takim razie ulepszyć też.
I prototype Thumper. I teraz tak, Thumper wymaga 1500 prądu, a on generuje 2000, więc... A, on jest pod G. Dobra.
Ty, ale to w takim razie, co ja? To ja z Zbigniewem jadę, jeżeli mamy gdzieś jechać.
No, gdzie jesteś? Gdzie ty polazłeś?
Do Zbigniewa przyszedłem, wiesz?
Pana mnie, pana mnie, pana mnie.
Znaczy, o ja je...
No. Nie, bierz tego, bierz sobie co tam chcesz, bo jedziemy tylko kawałek.
Ale nie, bo skoro... Ale jedziemy po ory, jedziemy po ory.
Ale jedziemy do tej naszej obok.
No ale dobra, ale będziemy to pewnie odświeżać 7 razy.
Co tu stoi? Czemu twój ptak tu stoi?
Sorry, bardzo przepraszam, już go odstawiam. Ciemnuch tak lubi.
<laughs> Chłopco polas po ptaka.
On to wszędzie się szlaja. On wszędzie się szlaja, ciemnuch.
<laughs> Ciemnuch. Jesteś? Drzwi zamknij, cymbale. Mówię, że jak wychodzimy, to zamykamy.
No, zamknąłem!
Dawaj. Zanim przejdziemy dalej w ogóle. Uwaga, Mati.
No.
Alt tab i sprawdzamy, ile mamy godzin. Ile masz godzin w Icarusie w tym momencie?
20,3 godziny.
43,5.
No to tyle samo mamy.
Dobra, i teraz tak. Wchodzimy, pewnie będą stworzonka standardowo.
No, dobra, to ja idę jeszcze odganować. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Ja! Ja!
Mati, za tobą.
Jak za mną? O tu! A jeszcze tu.
Ale żeś zrobił, ja dostałem w tym czasie, zanim ty go zabiłeś.
Dobra, to co ci szkodzi? Ej, to nie ma, to nic nie ma.
Dobra, i słuchaj.
A co to jest?
Tu jest drill.
Skąd to się to wzięło?
Tu jest drill, bo ogólnie...
Ale to jest drill na zasadzie, że mega drogie ciuchy nosi?
Słuchaj, kwestia jest taka...
Dobra, sorry.
Czekaj, co ja tu mam? Kwestia jest taka, kurwa, wyciągało się tam tytanium, nie? I stwierdziłem tak, mówię, musimy robić pociski przecież do broni, nie?
Jest.
Mówię, no ale nie mamy sulfuru. Ja takie zdobywanie ze skałek jest do dupy, bo jest powolne i musisz szukać i zanim się zrespią i coś tam.
Pszczoły. No.
Znalazłem drugi przepis, gdzie masz coś takiego, co ci psuje warzywa i to mówię spoko jest, bo tam rozwalasz warzywa, kopiesz sól, ale mówię dalej, musisz kopać sól albo ją wydobywać. Mówię, to przecież mogę znaleźć coś takiego jak tutaj jest do kopania złota i mówię, chyba u nas w kopalni był sulfur. Przylazłem, zacząłem tu kopać i tu w ciągu godziny wykopuje się prawie 200 sztuk.
O!
No i w skrzynce już mamy w bazie trochę schowanego, więc imo tylko to i proch strzelniczy i luz. Także...
Ej, generator masz ze sobą?
Co mam?
Generator.
Mam.
Generator. Dobra. O cholera. Co się będzie działo?
Dobra, jesteś gotów?
Dawaj. O ja.
Dobra, biopaliwo.
Dobra, wrzucam paliwo, wrzucam, bo ja mam. O, to nieważne.
Teraz kabel. Bądź gotowy na cokolwiek, bo nie wiem totalnie. Przeładuj se broń.
Dobra, dobra, mam shotgun, mam wszystko, jestem tak gotowy jak nikt, nigdy nie będę bardziej gotowy. Pszczoły cię atakują! Dobra, nie zaatakowały cię na szczęście. Dobra, włączaj.
Dobra, to działa. A, no i co?
No. Nie włączyłeś. Connection 1500 required. Nie jest podłączone. Kabla, kabla!
Ale był kabel, co? Jest kabel.
Gdzie jest kabel? Ja nie widzę tej kabla.
No patrz. Teraz widzisz, jest off i patrz, podłączony jest.
O teraz. Off, on. Require. A jest, no. O!
Co to było?
Pszczoły go!
Aha. No myślę, że z karabinu strzelanie w pszczoły będzie kiepskie. Czemu nagle są trzy? Co tu się dzieje?
No już to jest ta walka z bossem.
Nie no, o co tu chodzi?
Wioć! Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Kolejne lecą.
Jeszcze jedna, dawaj. Tapuj, tapuj.
Dobra, dostały, dostały, dostały.
Nice. Dobra, no i dobra. Teraz pomyślmy.
Teraz jak to ma działać? No to działa, no bo jest aktywne. To? A, cannot activate in water.
Widzisz, no to na wodzie stawiasz.
Okej, czyli mu się to nie podoba, że jest woda. Okej, to on wykrywa w ogóle, że to jest woda? Ciekawe.
A generator działa w wodzie?
Dobra, to gdzie mam to realnie postawić?
To tu, tu, tu! Rozwalmy te skałki. Się nie da rozwalić.
Nie, nie rozwalisz tego. Dobra, czekaj, postawimy to na przodzie po prostu.
To tu.
Okej.
Dobra, i teraz kablem to po prostu dociągnę.
Dawaj, kabel, kabel, ale pierdolnie to.
Kabel w wodzie to chyba nic mądrego, szczerze mówiąc, ale... Dobra, gotowy?
Dobra, dobra.
O! O kurde. Ale wali.
Kurde. Progres 0%.
O! Co to jest?
3%. Robale, dobra.
I to tyle?
Chorobę dostałem płuc.
O! O! O!
O, o.
O!
Ty kurwa!
<laughs>
Dobra.
Ale boss, stary!
Ale boss. Sulfur miał.
Siarka. <laughs> Ale kryta. Chwila, a już wróciły wszystkie surowce? Nie.
Nie, bo to ile progresu jest? 14% to było, co tu się teraz stało?
Co? 17, no. Czekaj, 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 czekaj.
Czy żyją nasze te zwierzątka, czy nie?
Ta, bo właśnie widziałem, że wilk tutaj coś widziałem. A, zabiły wilka. Dobra.
Nice.
To luz. To mój taki jest ustawiony na tego? Nie, mój jest na passive, to chyba twój ustawił. Defensive. Dobra, wracam. I ile teraz?
Dobra, ile?
28%. Czyli to nie jest takie, że uderzę sobie 2-3 razy i heja.
28, dobra. Aha.
Okej.
To jest Tower Defense, przygotuj się.
Ciekawe, co? Ale pomyśl sobie, bo jakbyśmy poszli do tej jednej takiej jaskini, co byliśmy takiej ogromnej.
No to by dłużej szło na pewno.
To by było, panie. Tam siedzisz?
Ej, ale jeżeli to działa...
Surowce i tylko skrzynka, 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 skrzynka.
O, mam pszczółkę.
Nice. Bo ogólnie jeszcze tak, jeszcze chciałem... O, muszę się napić, czekaj sekundę. Jeszcze chciałem zrobić ogólnie coś takiego, co się nazywa... O, czekaj, coś się respi. O, Mati, drugi!
Dobra, klepiemy, klepiemy, dobra. Niech otworzy pysk. Dobra, nice.
Czyli to nie był jeden, tu się ich respi więcej po prostu.
Dobra. O Jezu, jakie ma rzeczy, zobacz w środku!
Idę, czekaj, bo się o mnie.
Nie, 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 nie zabieram, żebyś zobaczył. Patrz, on wypuszcza te.
Coal, silica, titanium, iron.
Ta, wszystkie te.
No spoko.
A ty nie było żadnego do wydobycia surowca, co nie?
I z 50? 53%.
Ty nie ma żadnego surowca do wydobycia. Zobaczmy, co się zespi, no. Jestem ciekawy strasznie.
Znaczy jest, tu jest węgiel.
Ale to węgiel to pies.
Mówię teraz tak, jeszcze z kwestii, które chciałem zrobić coś takiego jak Basic Battery Rack, jakbyśmy to skraftowali, bo jeszcze jest Advanced, nie? Tylko nie wiem, czy będzie nas stać, bo potrzebowaliśmy 8 elektroniki, 4 kompozyty, no w sensie nie powinno być aż takim problemem. Chciałem te niektóre rzeczy właśnie tego. Uuu. Możemy też sobie zrobić coś takiego, co... Pamiętasz, co są takie gejzery, nie?
No, tak.
Możemy na gejzer założyć i będzie wydobywało egzotiki. Tylko że jest atakowany wtedy i trzeba bronić.
Ale że ten tamper?
Nie, co innego, co innego. Ale to teraz spojrzałem, bo ja chciałem tą baterię jeszcze zrobić ogólnie i chciałem coś, co...
Jezus, mnie stresuj.
Tylko gdzie to było? Foundry, to chciałem zrobić. Że możesz dzięki temu craftować lepszej jakości te bronie i moglibyśmy sobie titanium rzeczy zrobić. Titanium siekierę, titanium pickaxe i tak dalej, nie?
Kiłem motykę krowę dupę?
Dobra, stawiam, że jeszcze jeden pewnie się zrespi, znając szczęście.
Ta, pod koniec, bo już jest 81%. Jestem ciekawy, co się stanie.
Ale no powiem ci, idzie ładnie.
O, co to?
Muzyka się włączyła jakaś.
O kurwa!
Za nami, za nami.
<gasps> Przepraszam. Dobra. Jeszcze mały. A co ten duży wypuścił? Aha, nic.
92, to już chyba nie będzie dużego. Coś dużego, Mati?
O!
Nieważne. Dostał w łeb za 1500.
Nie będzie już nic dużego. Duży Mati!
Ale nie ogromny. Dobra, uwaga. Ostatnie 3%.
Za tobą!
No i dobra, pilnowałeś.
Ej, dasz mi antybiotyk paste, czy nie masz?
Mam, zawsze mam.
Daj mi jedno.
Wyszło coś, Mati?
No już zabijam. <gasps> O, ja
Tu leży w wodzie. Jezu, ale przez tego tampera gra...
O! Są!
Ty! Wróciły surowce.
Ale jaja.
Damn. Dobra, zabieram go w takim razie.
Ale jaja.
Odłączam kable.
Ale jaja.
Ty, i paliwa zebrało tyle co nic. Pół litra.
Ja pierdziel, ale sztos.
No i teraz możemy zebrać miedź.
Ale sztos. Ja pierdolę.
Trochę się pobronisz, nie? I nagle cyk.
Dobra, zbieramy koper. Normalnie koperek do domu.
Realnie, co nas interesuje? Złoto i miedź.
O, Thunder, no kur...
Thunderstorm, fantastycznie. Ale nie jesteśmy niedaleko bazy, więc luz. A jakbyś mógł zerknąć jak ze zwierzakami w ogóle.
Ale nie, chodzi o to, że... No co idę zerknąć, no. Przysięgam, że zawału dostałem.
Bo?
Ustawiłem lay down na Zbigniewu i on leży jak trup.
No leży. No bo tak ustawiłeś.
No, ja tak, a ja mówię tak, aha, <laughs> Zbigniew nie żyje.
Mówiłem, żebyś ustawił, że stoi. <laughs> A, Zbigniew nie żyje.
<laughs> Jakby już zdechł, to by był największy speedrun Zbigniewa. Co, już tyle? Już nie ma już więcej tego, tej miedzi?
Ja nie mam wagi, muszę się cofnąć i odłożyć.
A, dobra.
Bo to cudo waży 90 kilo.
A, no tak, przecież ty tu gówno nosisz.
No.
Bo ja idę kopy trochę jeszcze zebrać. Koper, koper.
Na szczęście mogę też to wsadzić do konia, nie?
To będzie zdrowy Zbigniew, koperek.
Aluminium.
<laughs>
Żelazo.
Jak ci się podobało?
Jezus.
<laughs> Moja improwizacja Makłowicza.
Improwizacja? To była prawie perfekcja, stary. Bez kitu, to się najbardziej będzie opłacało, jakbyśmy, wiesz co zrobili? Dosłownie poszli sobie do jakiejś ogromnej jaskini, która byłaby gdzieś niedaleko, postawili sobie skrzynkę w środku, nie? Czy jakąś bazę kamienną przed i po prostu sobie w ten sposób siedzieli. I tyle. Dobra, wracajmy.
No.
O kurde, jakieś obrażenia.
Sweet little bumblebee.
O, kuń!
O stormik pije. A jak Zbigniew się trzyma?
Bez świadków.
Zbigniew ma p***ne. Dobra. Zbigniew, jedziemy.
Jedziemy, baby.
Ale zdrowy Zbigniew.
Ty, ale to chyba nawet ci coś Zbigniew i mój koń podekspił w takim razie.
Tak, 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 Zbigniew ma 20 któryś, dziękuję ci bardzo.
No, no, no. No ja konia tego świeżego wziąłem sobie, żeby coś tam się podlevelował, nie?
No mówię, to jest zdrowy Zbigniew, on żre koperku tyle, że to...
Dobrze, dobrze.
A gdzie wrzucić to zrozumieć?
Jestem.
Do pieca, tyle.
Ta, od razu do pieca musimy wrzucić, no.
Trochę koperku.
Raz, dwa, trzy, iron, miedź, węgiel. I patrz, chodź tu, zobacz, patrz.
I patrz, no to patrzę.
Patrz tu. Tu już jest siarka w drugiej skrzynce od prawej, którą przywiozłem już stamtąd.
Piątka. O, no. No kurde, to mamy 100, 200, 300, 400 powiedziałeś?
Tu jest giga dużo siarki, no. I teraz mogę patrzeć, teraz mogę wziąć całą tą siarkę, dosłownie.
Do śmieci.
Nie, przyjść tu, wrzucić ją całą tu, pójść do kominka, wyjąć wszystko z kominka, patrz, teraz tu, wrzucam i gunpowder i robimy raz, dwa, trzy i na 90. I zobacz, ile się robi. Ile się robi proszku naraz, proszę pana. Także no, powiem ci, ten Thumper spoko, ale myślę, że właśnie do jakichś takich lepszych se powinniśmy pójść. Imo.
No.
I tam zrobić. Dobra, kwestia teraz jest taka.
Co robisz? Co robisz teraz?
Teraz muszę odblokować Foundry na fabrykatorze.
Te Foundry chciałeś zrobić.
Potrzebuję elektronik i cementu. Cement jest tu, i elektroniki. Ale nie ma elektronik już? A, bo miedzi nie mieliśmy. Dobra, wszystko jasne. Luz. I teraz robimy sobie miedź, maksimum i craftuj, dobra. Jak skraftuję, to możemy robić elektroniki. Jak zrobimy elektroniki, to możemy zrobić tego. I jak zrobimy foundry, to zostaje nam... Możemy jeszcze zrobić w ogóle ten basic, jak on się nazywa? Basic battery.
Battery pack.
Basic battery pack albo ten lepszy. Chyba nawet ten lepszy będzie lepiej zrobić. Pytanie, czy będziemy mieli na 8 titanium plate'ów, ale wydaje mi się, że powinniśmy mieć, patrząc na nasze zasoby. Titanium plate na 8. Będzie, dobra, no spokojnie. To zrobiliśmy to i teraz potrzebujemy elektroniki. Potrzebujemy 8 elektroniki i na to foundry. 8 elektroniki, a na foundry też 8, czyli 16 elektroniki byśmy potrzebowali. A mamy 5, to byśmy musieli zrobić 11. Potrzebujemy miedzi więcej. Na szczęście trochę przynieśliśmy.
Mhm.
I bardzo, bardzo dobrze.
200. Ja przyniosłem 200. Jak ty nie przyniosłeś 200, to jesteś śmieciem.
<laughs> To miłe w sumie. Bardzo miłe w sumie. Nawet bym powiedział ekstremalnie miłe, stary.
Taj, ale mam teraz smutek w sobie.
Czemu?
Kurde, bo nazwałem tak na szybko Emu i się nazywa tak.
No, to ty sobie tak wybrałeś, stary, żeby go tak nazwać.
Jimmy Kulfon. Jimmy Kulfon, widzowie, no.
Dobra, potrzebuję tylko trochę kabelków jeszcze. Jeszcze trochę. Jeszcze minimalnie, jeszcze kawałek. I jest, dobra. 11 elektronik w 11 sekund. I robimy sobie od razu Advanced Battery Pack. A, 4 kompozyty jeszcze muszę wziąć, bo się przepalały.
Ja je... Jak to jest dużo!
A czemu mi...
Mów mi, ja sobie słucham, po prostu czuję się, jakbym był w jakimś Matrixie. A, mówię, Boże święty.
No ja muszę tutaj ogarniać, żeby wiesz, żeby to nie trwało wieczność, nie? Dobra, Advanced Battery Pack i teraz Foundry. Dobra, mamy oba. No i gites. No i panie, teraz to mamy taki progres.
Ile razy, pytanie, ile razy słuchałeś życie ostre jak maczeta?
Tu, dobra, deploy.
Tak szczerze.
Gdzie to teraz możemy tylko postawić realnie? Pa, widzisz to?
Wygląda ch**o. Ale bardzo mi się podoba. No i ile to się, ale długo to się będzie ładować?
No i bang. I teraz powinno odkładać dodatkową energię.
No i co? Ale nie mamy dodatkowej, bo wszystko masz na jednym tym, nawet brakuje.
No a to jeszcze działa? A no bo no tak, na razie kraftuję, dlatego.
Wyłącz. To weź wyłącz jakieś gówna.
Energy short. Nie, spokojnie. Na razie jest luz.
No ale żeby sprawdzić, czy działa! No kurwa.
No to wyłącz piec, masz.
O, działa, działa, fest!
I on zbiera 6 milionów energii.
To na 15 minut starczy przecież.
No i masz teraz tego i na spokojnie, nie? I teraz piec sobie niech poprzepala do końca.
Dobra, idę sobie. Przepraszam, przepraszam cię bardzo, ale idę nalać sobie wody.
O kurde ty! O stary, tego nie przewidziałem.
Co?
No musisz przyjść.
Sweet little bumblebee.
Stoisz?
More than you just LND.
To usiądź.
No, co? O
No, trochę spore, co?
<laughs>
Trochę spore.
A to jest to foundry do tworzenia tych narzędzi.
To jest do robienia tego. To jest do robienia titanium.
Titanium narzędzi.
Titanium Axe, Titanium Pickaxe. Potrzebujemy carbon fiber, titanium ingot, titanium ingot, la, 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 to epoxy i coś tam jeszcze jest potrzebne.
Jaj.
Będę musiał znowu, będziemy musieli zrobić drugiego drilla w ogóle, mi się wydaje, wiesz?
Mhm.
Tu jest titanium. Śrubki. A tam śrubki jeszcze jakieś powinny być. 64, dobra, są śrubki. Dobra, pyk. I titanium pickaxe. Pyk. A nie, nie robi się chwila, bo jeszcze prąd. Aż się...
No to już w ogóle tego prądu nie ma, to jaki generator rób.
Gdzie to jest podpięcie?
Ty, czemu ty, coś to d***ał?
Co?
Czemu baterie się naładowały i już się odładowały?
No bo się zużyło, no bo leci. Bo tego.
A z czego? Do czego? Co ty
Nie panikuj, Jezus. Kraftujemy, patrz. Po prostu czas kraftowania jest wydłużony i tyle.
A.
To nie jest problem.
Jest, titanium pickaxe, czemu nie bierzesz? To ja mogę?
Tak, no dla ciebie.
A dla mnie jest?
Ja teraz sobie kraftuję. Z siekiery nie korzystam jeszcze aż tyle, więc wiesz.
Uuu, ale... Pa jak ja wyglądam, jak wojownik.
Tu mam platinum.
Pa jaki wojownik.
Damn, ale ty teraz to ładnie wygląda. 50 level w ogóle wbiłem.
50?
No, a ty masz 29.
Ja za pół levela mam 30. No.
No, a ile masz expo? Ja mam 4 miliony.
1,3 miliona.
<laughs> No, <laughs> trochę jest, nie? Różnicy. Także to i co jeszcze chciałem zrobić ogólnie?
Mało.
No możemy jeszcze ten titanium knife zrobić i tak dalej, ale to wiadomo, nie? Na razie nie mam jakichś tych.
Bez sensu! No, że bierzmy z tego, bo ze stacji, gadaliśmy o tym.
No, i jeszcze możemy zrobić, jeśli byś bardzo chciał, electric stove.
I do czego się służy?
50% crafting speed. On jest do przepiekania mięsa, tylko że nie wiem, czy my chcemy piec, czy chcemy smokować.
Ale ja bym w ogóle kiedyś zrobił odcinek, widzowie, napiszcie, czy chcecie odcinek farmerski. Dwóch farmerów, młodych chłopaków.
Już nie takich młodych.
Na polu razem. I jak cię wezmę w stóg siana. Coś takiego, no.
Jezus.
<laughs>
Ja chyba nie chcę wiedzieć. Chyba wolę być zaskoczony, stary.
A widzowie chcą wiedzieć, więc łapka w górę.
Pozytywnie albo niepozytywnie. Jedno z dwóch na pewno.
1830 łapek w górę, robimy farmerski odcinek i robimy pola uprawne.
Ty już nie rób żadnych obietnic, bo potem ich nie dotrzymujesz, stary.
Jaki nie otrzymał? O.
No, nie wywołuj wilka z lasu, bym powiedział. Powiedziałbym, nie wywołuj wilka z lasu, stary.
Nie wiem. Nie wywołuj wilka z Lublina.
No, to myślę, to jest najsensowniejsze, co mogę ci powiedzieć.
Ale nie, no farmerski odcinek ja to zrobimy, no musimy. Proszę państwa, Mati będzie skakał.
Ja, o! To było wszystko, na co mogłeś wpaść? Okej.
No, a z czym ci się kojarzy, k***a? Mi się kojarzy z gównem. <laughs>
Ja.
No bo ja...
Nie, ja już nie mam pytań, ja już nie mam pytań, nie, naprawdę, ja już nie mam. Ja już nie mam pytań, Mati. Żadnych.
Ej, nie, ja rolników, ja lubię, ja jestem ze wsi.
No, słyszałem przed chwilą właśnie. Ja, o.
Ja jestem ze wsi, ty jesteś miastowy.
Lublin, jestem ze wsi!
Mieszczuch.
Lublin, to jest, wiesz co? To brzmi mniej więcej tak jak ta żona Beckhama mówiąca, no mój ojciec, my byliśmy klasą pracującą, a jaki miał twój samochód, jaki miał ojciec, twój ojciec samochód, kiedy woził cię do szkoły? No, mieliśmy Bentleya. Nie, przepraszam, Rolls Royce'a chyba, tak? Nie pamiętam, co tam było.
No coś tam, nie pamiętam, ale no. Nie no, stary, co ty p***lisz? Przecież ja jestem z okolic Lublina.
Ja jestem ze wsi! Lublin.
Ja jestem z okolic Lublina. Ja się wychowałem, k***a, wsi, ja zbierałem, k***a, całe
Mhm. Aż go ucięło.
upierdalałem <laughs> No, survival był. Nie no, grałem na kompie w Metina.
To wiem.
Ale też byłem na dworze. <laughs>
Mhm.
Naprawdę, obiecuję.
Myślę, że mało osób ci w to uwierzy akurat, ale...
No, byłem na dworze, byłem na dworze. Parę razy byłem.
Raz, ze dwa razy był na dworzu w całym życiu.
Byłem, no ale no bo musiałem <laughs> do sklepu po Energola pójść.
Ale się liczy.
Stary, jak ja miałem stary 11 lat, to ja tak, Energolek, chipsiki i Metinek.
Dobra. Ty, zobacz, ile tu rzeczy można zrobić.
No i się żyło.
Ty no, fiu, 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 ile rzeczy!
O kurde. Ty, ja mogę nawet...
Grzyby? Zupę za grzybową robisz? A miskę skąd wziąłeś?
A to obchodzi?
Grzybie.
Moje!
I tak już jedną zjadłem.
Ej, nie spróbujesz zupki?
<laughs> Ogólnie ty, jest na przykład coś takiego jak unknown ore.
Oddawaj!
Możesz wrzucić zamrożony ore, nie? I wyjdzie ci którakolwiek z opcji. Jaki PogChamp.
Aha. Dobra.
Cheese roll, cheese pizza slice, co? <laughs> Stary, możesz ciasto zrobić, ser, pomidora i zrobić sobie pizzę, stary.
Dobra. Weź zupkę, weź zupkę. Masz zupkę jedną?
Już zjadłem.
O kurwa!
<laughs>
To weź jeszcze jedną, czekaj. Psujesz mi cały klimat. Cały odcinek mi zepsułeś. O nie, nie, nie cztery. Oddawaj to. Oddawaj zupkę. Czekaj.
Stary, powiedz mi jedno, ty dalej chodzisz z tym waterskinem?
Nie.
<laughs> Jezu.
Ale ty się śmiejesz.
Jezus.
Patrz, podnieś to, podnieś to.
Nic się nie śmieje skąd.
Podnieś to.
Ale zapakowane ładnie, no.
Dobra, czekaj. Weź teraz zupkę do łapki. Czekaj, ja biorę zupkę. Masz już w łapce? Masz, dobra.
No mam.
Ale się zrobiła atmosfera.
Jak na święta.
U nas na Wigilii zawsze był zupa grzybowa.
<laughs> Zawsze był solnik.
<laughs> Nie no, stary solniczek pierwszy zrobiony, ale się zrobiło.
Jem.
Ej, i co daje mushroom soup?
Romantyk, romantyk.
Gówno daje. To czekaj, a upiekę grzyba. Po jednym grzybku upiekę jeszcze. A, jednego tylko mogłem. To na spółę <laughs> musimy.
Ty, to jest jakiś portable biofuel, coś tam, a to jest na wodę w ogóle. Czemu to jest takie drogie? O co tu chodzi? Jakieś powalone to jest, te niektóre rzeczy. Jeszcze będę musiał nad światłami powalczyć. Uuu, łuk tego bloczkowy. Uhuhu, ale nie, mam lepszy chyba.
Herbatę można robić,
Nie.
Jeśli życie twe prosi, no to możesz robić. O, to jest Electric Dehumidifier. To możemy sobie jeszcze zrobić, bo jak siedzisz w jaskini, to wtedy nie ma problemu z tego, nie masz tego debuffa. I to zakładasz na plecy i z tym chodzisz na plecy cały czas. Tylko że jeszcze do tego dużo...
No.
Odblokowałem, to nieważne. Ale do tego elektroniki, nie? Ale kilof już mamy, możemy kopać. Myślę, że całkiem fajnie, także moi drodzy, dziękujemy serdecznie za oglądanie. Jeśli wam się podobało, łapka w górę, mile widziana.
Proszę, w kolejnym odcinku Watermelon Lollipop robimy.
Co robimy?
Watermelon Lollipop. Da się zrobić lizaki.
Okej, jak już będziemy mieli watermelon. A wy co, trzymajcie się ciepło.
Proszę.
No i papa.
Ale zupka dobra.
Szalniczek.